Z pewnością wiele osób marzy o tym, by odnaleźć wymarzoną miłość i spędzić resztę życia u boku tej jedynej osoby. Historia Zenka i Danuty Martyniuków jest doskonałym przykładem takiej miłości, której fundamenty zostały zbudowane już 36 lat temu, kiedy to wzięli ślub. Ich związek to nie tylko emocjonalna opowieść, ale i przykład na to, jak warto walczyć o szczęście nie tylko w dobrych czasach, ale także w trudnych chwilach. Zenek Martyniuk, urodzony w latach 80., z łatwością zdobył serca wielu słuchaczy dzięki swojej charyzmie i niepowtarzalnemu stylowi. Jako lider zespołu Akcent zyskał popularność w latach 90., a utwory takie jak Przez twe oczy zielone czy Przekorny los niezmiennie rozbrzmiewały na dyskotekach całej Polski. Jego talent i zaangażowanie w muzykę sprawiły, że stał się ikoną gatunku disco polo, a także osobą rozpoznawalną w mediach, gdzie niejednokrotnie występował w reklamach oraz programach telewizyjnych. Ich uroczysty dzień, który odbył się 4 lutego 1989 roku, przeszedł do historii. Choć para postanowiła na ślub w środku zimy, Danuta wspomina, że tego dnia panowała wiosenna aura. W rozmowie z Faktem żona Zenka z nostalgią opowiadała, jak ważny był to moment w ich życiu. 6 miesięcy po zaślubinach na świecie powitali swojego syna Daniela, co uczyniło ich szczęśliwymi rodzicami. Zenek Martyniuk, znany nie tylko ze swojego muzycznego dorobku, ale także z miłości wobec rodziny, stał się dla wielu wzorem do naśladowania. Tematyka ich małżeństwa oraz bliskości jest niewątpliwie interesująca także dla ich fanów, którzy często podkreślają, jak bardzo Zenek jest szczęśliwy, będąc mężem i ojcem. Pomimo tego, że Zenek przyznaje, iż zdarzają się momenty, kiedy z żoną dochodzi do kłótni, podkreśla, że są to tylko drobne nieporozumienia, które nie wpływają na ich trwałość w małżeństwie. Jego sekret tkwi w umiejętności rozwiązywania konfliktów i wybaczania, co niewątpliwie pozwoliło mu przetrwać w związku przez tak długi czas. Kto wie, ile jeszcze lat radości, wspólnych dni i muzycznych sukcesów czeka przed Zenkiem i Danutą? Ich historia to inspirujący przykład na to, jak prawdziwa miłość potrafi przezwyciężyć wszelkie trudności i sprawić, że wspólne życie stanie się najpiękniejszą podróżą.